Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chcę przedstawić strzelcom czytanie partnerskie na miesiąc listopad-grudzień. Dzisiaj trochę będzie inne czytanie niż zeszłym razem. Napiszcie, czy Wam odpowiada taka forma, czy chcecie, żeby była taka, jak było ostatnim razem. To jest taka podobna <clears throat> forma, jak czytanie robiłam dla singli. Troszkę ciut inaczej, ale podobnie. Wydaje mi się, że też będzie dobrze, ale musicie też sami też wiedzieć, czy Wam to odpowiada, czy nie. Oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest niemożliwe. Tym bardziej, że czytanie jest długoterminowe. Może się zdarzyć, że dopiero pod koniec na przykład grudnia będzie Wam coś tam pasować w tym czytaniu. A z jakiej sytuacji jesteście? Co odchodzi? Co przychodzi? Co dobrego? Co złego w tej relacji, w tym związku? Jaki jest wynik? No tutaj jest pokazane, że wyjdą jakieś tajemnice w tym waszym związku, prawdopodobnie. Tu jest osoba spod znaku raka, również, może ma jakieś znaczenie. Niektórzy tutaj wychodzą z jakiejś takiej roli poświęcającej się w miłości, na przykład w partnerstwie. Ktoś już nie chce się poświęcać, ktoś już nie chce być tą trzecią osobą na przykład, tą kochanką na przykład w jakimś trójkącie. Bo tak się zdarza, mimo że to jest czytanie dla partnerskie, no to tu przecież różne sytuacje się zdarzają, że w tych partnerstwach, w tych związkach są te trzecie dodatkowe osoby. I tu jest tak pokazane. Może być też, że w związku ktoś na przykład nie czuje się doceniony i za to, że no, poświęca czas, że się opiekuje, że daje z siebie wszystko, no, że te uczucia ma takie otwarte i ktoś może tego nie docenia i dlatego osoba rezygnuje z tego. Nie wiem, czy to będzie strzelec, czy jakaś wasza osoba, czy to na przykład spod znaku raka.
No, coś tutaj chce wyskoczyć. Jaka jest wasza sytuacja? No tu niektórzy się leczą po jakichś zdradach, może rzeczywiście wasza osoba gdzieś miała jakiś romans, jakąś osobę i wyjdzie to na jaw i tu wy się leczycie po jakichś zdradach, serducho jest zranione, ale powoli dochodzi do siebie. No, ale ta dziewiątka mówi, że no wy dalej przerabiacie temat. Czyli tu może być, że przypominacie tej osobie. No mogą być tu jakieś kłótnie, depresja. Jeżeli nie kłócicie się z tą osobą, to ciągle myślicie, podejrzewujecie tą osobę. Może po nocach nie możecie spać, może siedzicie jeszcze w takiej energii tej emocjonalnej, takiej, bo tu są depresje różnego rodzaju emocjonalne, takie obniżenie, te takie energie strachu, obawy jakiegoś takiego. No i może być, że wy tu ciągle myślicie, czy tutaj dalej, czy tutaj się poprawi coś, czy ta na przykład, bo jeżeli to była taka by historia, że tu właśnie wasza osoba miała kogoś, no to może być tak, że wy tutaj ciągle jesteście w takiej niepewności, nie ma zaufania do danej osoby, że ciągle myślicie, że może się coś wydarzyć i boicie się, że możecie się dowiedzieć znowu takiej samej, że możecie na przykład tak tam na tej karcie. Ta osoba podejrzewa, bo tu obserwuje tą osobę gdzieś z oddali, obserwuje tą osobę, że ta osoba tu adoruje tą trzecią osobę do związku. To są trzy osoby. Mimo że to jest ta dziewiątka mieczy, ale tu jest tak przedstawione, no związkowo przede wszystkim.
I ta osoba właśnie, mimo że jest zakończenie jakiejś takiej sytuacji właśnie, gdzie się dowiedziała i może nawet było coś przegadane, ale ona ciągle obserwuje tą osobę. Ciągle jest w takim stanie takiego strachu i takiego po prostu no takie blokady trochę tutaj, no nie blokady na sercu, ale blokady, no może i na sercu jeszcze, no bo tu jest, to nie jest powiedziane, że to jest wyleczone serce całkiem. Te miecze wypadają wprawdzie z tego serca powoli, ale jednak to jest jakiś ból. Czyli tak tu widzę tą waszą sytuację. Co odchodzi? No wy tu odchodzi to, że wy sobie zdaliście sprawę, oczy otwarliście, przetarliście oczy <laughs> i otwarliście je szeroko i zdaliście sobie sprawę z tego, co się dzieje. Po prostu. Bo ta siódemka kielichów mówi o tym, że wchodzimy w real. Czyli może siedzieliście w jakiejś takiej energii, gdzie sobie ktoś wyobrażał, że jest super fajnie, a tu nagle się coś zdarzyło. No i dlatego tu jest taki ból. Tu jest pokazany taki ból. I nagle jakby się tu się coś zatrzymało nagle. Komunikacja może nie być dobra pomiędzy wami. Nie wiadomo, czy się będziecie dogadywać, bo tutaj jeżeli takie są sytuacje, no to możliwe, że się nie umiecie dogadać. No, związek oczywiście już nie rokuje, no bo nie idzie do przodu tutaj. Może planowałyście, bo tu przede wszystkim do pań. <clears throat> Większość pań przede wszystkim ogląda. Planowałyście odejście, no ale czekacie może, co się dalej tutaj rozwiąże z tego. Może czekacie na to, żeby udowodnić o sobie kolejny jakiś zły krok. <clears throat> No bo nie wiadomo, czy to już jest koniec na przykład takich sytuacji, gdzie ktoś zostaje właśnie oszukany, zraniony. No ja wiem, że ja często mówię, że te zdrady to nie tylko dotyczą, bo to są słowa myśli, nie tylko dotyczą fizycznej zdrady, ale również może być, że była duża kłótnia i ktoś naprawdę tak komuś dopiekł i takie słowa wypowiedział, których się nie da zapomnieć. Może być, że w jakiejś kłótni ktoś kogoś obraził, złośliwy był, jakieś oszczerstwa, jakieś takie. I to też może być.
Ta zdrada. Ale tu prawdopodobnie była jakaś osoba trzecia. I teraz wy dalej się zastanawiacie, czy ta wasza osoba, ona zakończyła naprawdę do końca to, co kiedyś było, czy ona jeszcze jest gdzieś. I dlatego tu może być, że wy się nie będziecie tutaj mogli dogadać. Co przychodzi? No kłótnie tutaj. No tutaj jest pokazane inaczej trochę na tej karcie. Ale ktoś tutaj po prostu stawia na swoim. Tu stawia na swoim. Tu może być w siódemce buław. Akurat na tej karcie nie pokazane jest, ale jest pokazane, że ktoś broni się przed czymś. Broni się przed... No tu może być, że tu chodzi też o sprawy seksualne, że wy tutaj, no są problemy seksualne. Że wy tutaj, no jeżeli jest jakiś taki problem, gdzie była zdrada i nie umiecie się dogadać i tu są zranione serce, no to wiadomo, że w tym związku raczej o seksie to chyba nie ma mowy, bo przypuszczam, że osoby nie będą ze sobą, z taką osobą, która je zdradziła. No. I tu może być, że jakiś jest taki problem, że wy się na przykład jakby bronicie przed tym, bo nie wiem, czy jaka to jest osoba, która jest z wami. No, strzelcy są bardzo seksualni, bo to jest ognisty taki ten znak, ale nie tak stricte wszystkie, bo tak jak powiedziałam, zawsze ten archetyp tego strzelca, on mówi ogólnie, a cały horoskop człowieka, czyli tam, gdzie on ma te inne planety, może strzelec być bardzo uczuciowy, a może być bardzo ognisty, a może być bardzo ziemski, w zależności od tego, gdzie te planety, w jakich znakach zodiaku ma. A może ta wasza osoba jest również taka bardzo ognista. I ona tu napiera, tu może ta osoba z wami mieszka tu cały czas i wy tutaj po zdradzie nie chcecie mieć z nią kontaktu, a ona chce. No albo wy nie, albo w ogóle nie chcecie, no po prostu nie. Co dobrego, co złego. Co dobrego. No król buław tu się pokazuje, że możliwe, że to jest też osoba z waszego trygonu, baran, lew, strzelec. Nie, ale niekoniecznie. Niekoniecznie, nie upieram się przy tym, bo to może być taka osoba właśnie też temperamentna tylko, która ma dużo ognia w swoim horoskopie urodzeniowym. I tu jest pokazane, że to jest taka znudzona osoba, taka no, jej nie zależy za bardzo.
Ale rządzić chce. No, rządzić rządzi. Tutaj. Może tutaj będą jakieś podejmowane decyzje, jeśli chodzi o finanse. Może macie jakieś pieniądze do podziału. No, zależy, co to jest za osoba. Może być też, że no, jeśli lew, no lew jest bardzo hojny, taki wspaniałomyślny, no taki, no nieraz taki, że chce się podzielić, no, tymi pieniędzmi, nawet chce dać pieniądze. W zależności, no, co to jest za osoba. Bo może powiedzieć, no, że oczywiście, że ci dam pieniądze i będzie w porządku. Może tutaj będziecie coś myśleć o tym, żeby podzielić jakieś pieniądze. Jeżeli tutaj byście decydowali o jakichś rozstaniach, bo tu nie ma pokazanego na razie rozstania, no ale tutaj pokazane pieniądze są. No tu problemy pokazane są. Czyli tu na razie tu ja nie widzę rozwodu, ale takie problemy w związku. Czyli to, co tutaj pokazane jest. Tak jak powiedziałam na początku. No to byłoby to, co dobrego, no to może być, że tutaj zdecydujecie wspólnie o jakichś pieniądzach. Może macie wspólne pieniądze. Ta szóstka to mówi, że tak po połowie macie, nie? Wspólnie. Jest ta równowaga, są te pieniądze. Ale on może rządzi tymi pieniędzmi, ten człowiek w waszym związku. I nie wiadomo, jak tu będzie. Co złego? No tu jest, że jest blokada jakaś. Jest jakaś blokada, szóstka kielichów, no to mówi, że no nie ma tu jakiejś przyjaźni, nie ma jakiejś radości, nie ma, jest blokada. Siedzicie w jakiejś strefie komfortu, no są zabezpieczenie, jest finansowe. Czujecie się, że te pieniądze są. Może są na jakichś lokatach, może są jakieś zaoszczędzone gdzieś, no w każdy sposób, no, to jest materia. No ale jesteście przyblokowani też, może ograniczeni tymi finansami, może raczej tutaj nie ma jakiejś radości. Ta szóstka kielichów by mówiła o tym, że no nie ma radości. Mimo to, że jesteście tutaj, no niczego wam może nie brakuje, ale nie czujecie się dobrze, choćby właśnie z tej sytuacji. Wynik? Jaki byłby wynik?
No królowa buław jest w odwrocie, czyli mogłabym pomyśleć, no, że to jest wasz mąż, wy tu jesteście żoną, albo odwrotnie. Królowa buław nie umie sobie poradzić. To jest baran, lew, strzelec. Może chciałby ten strzelec, ta pani strzelec, tutaj coś rozpocząć nowego. Tu jest ten wynik, że też ktoś przychodzi z jakimś prezentem. Może ta osoba chce was przeprosić. Może będziecie tutaj dostawały jakieś prezenty. Ale wy tu jesteście na nie. Coś tutaj jest pokazane, że niechętnie za bardzo podchodzicie do tego. Nie bardzo wam to pasuje. Także nie wiem, jak się tutaj rozwinie ta cała sytuacja, bo jest tu pokazana właśnie ta zdrada. Jest pokazana zdrada, pokazane jest, że jakaś osoba trzecia była. Ale rozwodu tu nie ma. Żadnego odejścia, rozstania nie ma. Czyli jest taka sytuacja pokazana. Teraz nie wiadomo, czy to się potem rozwinie w dobrym kierunku, że wy przyjmiecie na przykład przeprosiny, ten prezent jakiś materialny. Tak jak powiedziałam, jeżeli to byłby lew, to to jest bardzo hojny i przepraszać umie. Nie żałuje wtedy żadnych pieniędzy na to. Ale jeżeli wy tutaj jesteście w odwrocie, czyli jesteście na nie, to może być, że nie będziecie chciały. Może być tak, że nie umiecie podjąć decyzji o tym, żeby rozpocząć coś innego na nowo. Czyli nie umiecie odejść od tej tutaj, bo tu jest pokazane, tak jak powiedziałam, że ktoś planuje odejście, bo sobie zdaje sprawę z danej sytuacji, co jest, ale nie umie. I wy tutaj jakby nie panujecie nad tym wszystkim. To jest karta wynik dla was, a chciałybyście na przykład coś nowego. Może tu przyjdzie jakaś osoba też nowa do was, z trygonu tu przede wszystkim ziemskiego, tu jest pokazana jakaś taka osoba młoda, młodsza od was, albo tu coś związane z dziećmi, że tu te dzieci też mają jakieś znaczenie w waszym związku. Ta karta też jest karta dzieci, także możliwe, że wy tutaj jesteście przyblokowani też również w związku z tym, że macie dzieci. No, że musicie brać odpowiedzialność za te dzieci, które są w związku.
I tu jest jaka jest rada. No jest as buław. No tu jest jakiś nowy romans, nowe rozpoczynanie działań, jakieś informacje. No rada jest taka, żeby coś rozpoczynać, coś działać, coś robić. Nie zatrzymywać się z czymś, nie blokować się, tylko coś działać. Podejmować jakieś decyzje, coś robić w swojej sprawie. No ja was nie namawiam na romans, ale ta karta również mówi o romansie, o jakichś takich romansowych sytuacjach. Tak więc tutaj, no tak ja tutaj widzę to czytanie. Czyli taka jest rada. Działaj, rób coś, może się coś poprawi. Tak więc tyle dla Strzelców. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.